Wszystko, co robię, między innymi lepsza edycja filmów, którą możesz oglądać od półtora miesiąca mniej więcej, jest rezultatem waszego wsparcia na patronite kropka pl ralindel i subskrypcji, donate'ów, wszystkiego innego, co składa się na to, że mogę żyć tego streama. Zapraszam do dołączenia i do wsparcia, a ja postaram się ze swojej strony dostarczyć jak najlepszej jakości materiały w przyzwoitej ilości. <laughs> Zaczynamy. Po moich ostatnich przygodach z weganami sytuacja wyglądała w ten sposób, że jakby nie śpieszyło mi się, żeby dalej tą inbę kontynuować. Ale chciałem się trochę dowiedzieć o tych ich dziwnych, różnych wymysłach i różnych dziwnych pomysłach. No i powiem wam, że jak się dowiedziałem, to czuję się gorzej, <laughs> nie? To chyba wolałem nie wiedzieć. Otóż częścią tego całego pierdololo, które, które kręci się wokół właśnie tej boskiej cząstki i reszty tej, tej wegańskiej ekipy, jest koncepcja, która nazywa się efilizm. No i wiecie, no, efilizm, no brzmi mądrze, no brzmi bardzo, bardzo mądrze, no wiadomo, to jak, jak filozofia, wszystkie izmy, no to to są jakieś filozofie, tylko jest jeden mały problem i ja wam go, ja, ja chciałem wam go zilustrować, ponieważ zepsuł mi mózg, jak się dowiedziałem, na czym polega, to znaczy od, z czego wywodzi się ta nazwa, nie? Bo, bo musicie to wiedzieć. Ja wam to pokażę. Ja wam to na obrazku pokażę, żeby było łatwiej. Zobaczcie. Najgorsze jest to, że nie zmyślam, nie? Po angielsku. Efilizm. Tak? No i wiadomo, że jak patrzymy na to, to możemy sobie oddzielić przedrostek efil i izm. No i teraz pojawia się bardzo znaczące pytanie pod tytułem: skąd się wzięło to? Dokładnie tak, rusznic rozgryzł. To nie jest od jakiegoś łacińskiego słowa, określenia. Nie, nie. Efil równa się life od tyłu. I kiedy już przy tym jesteśmy, <laughs> czy będzie dla was wielkim zaskoczeniem, czy będzie dla was wielkim zaskoczeniem, że filozofia, która w tak bystry sposób wymyśliła swoją nazwę, jest nie tylko przeciwko ekosystemom, ale też przeciwko D N A? Tak jak antynataliści uważają, że narodziny człowieka wiążą się z cierpieniem i w związku z tym nie należy robić dzieci. Z tego, co rozumiem, z tego, co udało mi się znaleźć, ludzie, <laughs> którzy są efilistami, idą krok dalej i nie tylko uważają, że ludzie nie powinni się rodzić, ale że ogólnie D N A jest szkodliwą anomalią i błędem i nic się nie powinno rodzić, bo wszystko cierpi. Tak na wypadek, gdybyście myśleli, że brakuje nam na tej planecie socjopatów, którzy chcą naszej śmierci, nie? O, o, to jest ruch na rzecz masowego nieistnienia. No. Niemniej, ten wstęp był nam po coś, a to coś będzie teraz. O. Prehistoric humans were not very nutritious.
Cześć. Jako weganie często konfrontowani jesteśmy z argumentem, że człowiek z natury jest wszystkożerny. Niektórzy weganie, zwłaszcza ci, którzy koncentrują się na stronie
Czekajcie, bo to znowu jest kurwa dla głuchoniemych, no.
dietetycznej i zdrowotnej.
A, muszę to odświeżyć.
Cześć. Jako weganie z argumentem, że człowiek z natury jest wszystkożerny. Niektórzy weganie, zwłaszcza ci, którzy koncentrują się na stronie dietetycznej i zdrowotnej, w tym przypadku diety wegańskiej, a często są to wybitni lekarze i naukowcy, jako kontrargumentu używają faktu, że skoro produkty odzwierzęce są powodem niemal wszystkich chorób cywilizacyjnych, takich jak rak, cukrzyca czy choroby sercowo-naczyniowe, dodatkowo hodowle zwierząt odpowiedzialne są za pojawienie
Chor-, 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 choroby, choroby odzwierzęce są powodem wszystkich tych rzeczy, tak? Kurwa. Interesująca, interesująca teza. Czyli jak palę, jak palę tytoń i mam e, raka krtani, to to jest choroba odzwierzęca. Hmm. Interesujące spojrzenie. Interesu-, interesująca rzecz. Interesująca rzecz.
się niemal wszystkich patogenów chorób zakaźnych i pandemii, to nie może to być optymalna dieta dla człowieka. Z drugiej strony, filozoficznie usposobieni
Also chciałbym zaznaczyć jedną rzecz, że cześć, edytorski ralindel z jeszcze jedną małą, małą wstawką. Jeżeli chcemy rozmawiać o chorobotwórczości albo powikłaniach związanych z mięsem i tym, że miałoby to wykluczać mięso z naszej diety, <clears throat> ludzie nie są w stanie trawić też wielu białek roślinnych na przykład. Jak sam jestem osobą, która ma krzyżową, krzyżową alergię na białko krowie i na białko sojowe. To nie działa w ten sposób. Jeżeli od zwierząt możemy złapać wiele problemów, no to nie tylko paląc tytoń, ale też spożywając wiele ro- różnych roślin, także tych dość kluczowych, jeżeli byśmy chcieli przeskoczyć na wegetariańską czy wegańską dietę, złapiemy się na sporo problemów. <laughs> Kamica pozdrawia. Jak ktoś lubi sikać kamieniami, ciekawe hobby, ale ja na przykład nie polecam. I um, argumentum ad o, są powikłania, niestety niespecjalnie <laughs> działa. Nie? Taka to refleksja, ponieważ w pierwszej kolejności skupiłem się na tytoniu, ale myślę, że przydadzą się inne, bardziej normalne przykłady. Siemka. Nie musimy zjeść zwierzęcia, żeby, żeby jakaś choroba przekroczyła granicę, tą, tą barierę gatunkową, z tego co rozumiem. To nie, nie jest, nie jest wymagane.
Weganie uważają, że ta dyskusja jest z założenia bezzasadna, jałowa, ponieważ to nie ma znaczenia, jaka jest nasza natura, skoro weganizm, podobnie jak cała cywilizacja, są z założenia sprzeciwem wobec natury. Weganizm gloryfikuje wiedzę, rozum, etykę, decyzje oparte o etykę i naukę. Czyli w zasadzie, gdyby człowiek z natury był mięsożercą, to w oparciu o wiedzę, która mówi nam, czego organizm ludzki poszukuje w tym mięsie, próbowalibyśmy jako istoty rozumne dostarczyć sobie tych samych składników w sposób bardziej etyczny niż zabijanie bezbronnych, niewinnych istot. Opierając się na wiedzy, na nauce, na rozumie. Bo co nauka już udowodniła, żaden organizm na tym świecie, żadne zwierzę nie potrzebuje mięsa jako takiego, a co jedynie składników odżywczych, które znajdują się w mięsie. I stąd w tej chwili już miliony kotów i psów i innych drapieżników, takich jak lisy czy nawet krokodyle, są już żywione z sukcesem dietą wegańską, ponieważ naukowcy są w stanie opracować zbilansowaną karmę zawierającą wszystkie składniki odżywcze, których one potrzebują. Kot
Proof, I made it the fuck up, nie? Um, ogólnie warto podkreślić. Tak, są krokodyle, które są żywione e, dietą roślinną. To są, są takie krokodyle. Są one też w większości wyjątkami. Jak szukałem informacji o tym, to jeden krokodyl żyje w jakiejś kurwa buddyjskiej świątyni, a drugi jest... E, a a dru, druga grupa krokodyli to są krokodyle trzymane w jakiejś hodowli, czy, czy w jakimś rezerwacie, w którym, w którym są faktycznie karmione e, wegetariańską paszą. A, ale jeżeli chodzi o, o koty, to są firmy, które twierdzą, że ich, że, że, że ich karma jest wegańska i zdatna dla kotów, ale nie ma jakiejś, nie ma jakiejś szerokiej aprobaty dla, dla żywienia kotów w ten sposób. Wielu weterynarzy twierdzi, że no, to bardzo ciężko jest wytworzyć żywność, która daje wszystko, czego kotom brakuje.
Wegańskie tygrysy, ciekawe jakie karmicie. Po prostu, wiesz, to jest idea taka, że tygrysy nie mają prawa być wolne, bo jedzą mięso, nie? To jest ten oświecony weganizm. Jeżeli tygrys, jeżeli tygrys je mięso, to jest do odstrzału. Proste.
Potrzebuje aminokwasów w określonych proporcjach i dostosowanych do budowy ich układu pokarmowego, a nie mięsa per se. I na tym właśnie polega weganizm. Naszym ideałem, celem jest takie przebudowywanie zastanej rzeczywistości, zastanego świata, aby czynić go lepszym miejscem, mniej okrutnym, mniej brutalnym. Wszystko to staramy się czynić w oparciu o wiedzę, o naukę, o zdobycze cywilizacyjne. Czy zgodzisz się ze mną i czy to zauważyłaś, zauważyłeś sam, że w zasadzie cała cywilizacja z założenia jest sprzeciwem wobec natury? Zastanówmy się, czy uciekanie się do argumentu, że coś jest naturalne, w ogóle ma sens. Czy naturalne równa się dobre? Jeżeli to, co daje nam natura, jest najlepsze, to po co budujemy domy? Dlaczegoż by nie doświadczać naturalnego zimna, naturalnego zagrożenia, czy naturalnych doznań wynikających z ataku drapieżników, jadowitych żmij, insektów? Przecież to sama natura. Czemu chronimy się przed naturalnym deszczem, śniegiem czy chorobami? Przecież ból, cierpienie, gnijące rany, ślepota i tak dalej to sama natura. Po co przedłużamy sztucznie młodość? Walczymy z oznakami starzenia, wydłużamy sobie życie wbrew naturze. Medycyna jest skrajnym przejawem walki z naturą. Przecież natura chce, abyśmy po wydaniu na świat potomstwa i odchowaniu go
O wow, właśnie otworzyłem sobie bardzo dużo tych, bardzo dużo tych yy, wegańskich karm dla kotów jest w dużym stopniu oparta na suplementach i zawiera niewiele w, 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 prawdziwego jedzenia, z tego co widzę. Ale z tego co rozumiem, to nie ma jakiegoś... A, bo nie ma, nie ma, nie ma jakichś szerszych badań na temat tego, na ile, na ile żywienie kota wegańską dietą jest dobre. Natomiast z tego co widzę, to przede wszystkim badania, które są, opierają się na obserwacjach i, i samoraportowaniu przez właścicieli kotów, co jest absolutnie najgorszym sposobem na to, żeby ocenić, czy coś jest sensowne, czy nie. Jest tylko, The Conversation podaje, że jest tylko szesnaście badań, które zajmowały się tym tematem. Jedno z badań mówi, że trzydzieści pięć procent właścicieli, którzy nie karmili swoich zwierząt domowych wegańską dietą, zastanowiłoby się, ale jest za dużo barier. Przede wszystkim problemy z odpowiednią, z odpowiednimi wartościami odżywczymi, brak wsparcia weterynarzy i bardzo mało wegańskiej karmy dostępnej na rynku. O, z tych szesnastu badań, które przeanalizowano, stwierdzono, że bardzo dużo wegańskich karm nie zawiera odpowiedniego balansu tego, nie, nie zawiera odpowiedniego balansu substancji odżywczych, a, a ludzie, którzy karmią do, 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 zrobionymi w domu karmami wegańskimi, są szczególnie problematyczni pod tym względem. Po, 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 po. Na szesnaście badań patrzących na wegańskie diety dla psów i kotów, tylko sześć zajmowało się kotami. Po, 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 po. W kilku badaniach, w których mierzono bezpośrednio e, poziomy zdrowia zwierząt e, przez, przez badanie lekarskie albo przez testy laboratoryjne, e, stwierdzono mało niekorzystnych rezultatów dla wegańskich diet e, dla zwierząt, e, ale warto zauważyć, że większość tych badań zawierało niewiele zwierząt i a diety były podawane zwierzętom przez kilka tygodni, więc generalnie potencjalne braki mogły nie mieć czasu się rozwinąć. No to pocałujcie się w dupę, nie? To jest to, to, to jest ten oświecony weganizm.
Czym prędzej się zestarzeli i odeszli z tego świata. Istnieją rzeczy i sytuacje, gdy faktycznie naturalne znaczy lepsze. Ale trzeba wówczas od razu wyjaśnić, że lepsze jest nie dlatego, że jest naturalne, tylko dlatego, że... I wówczas trzeba podać szczegóły, dlaczego w tym przypadku naturalne faktycznie znaczy lepsze. Albo pokornie przyznać, że nasza wiedza jest o wiele za mała, abyśmy potrafili uzasadnić, dlaczego naturalne jest lepsze, że jedynie dokonaliśmy takiej obserwacji, z której wynika,
Ale tu nie chodzi o to, że naturalne jest lepsze, tylko chodzi o to, że kurwa nienaturalne nie jest magiczne, no. W dużym stopniu to się sprowadza do tego, że kurwa żyjemy w systemie, w którym a, bardzo mocno racjonalizuje się a, dochodowością większość decyzji i badań i nie ma e, tak naprawdę właśnie dowodów na to, żeby te, żeby badania w kwestii do, do dochodowości, znaczy żeby, żeby inaczej, żeby dochodowość wegańskich diet była na tyle duża, żeby ktoś faktycznie poświęcił im dużo uwagi. I w związku z tym powstaje obawa, że, że przynajmniej część tego, co jest produkowane jako wegańskie diety, może być dla tych zwierząt <laughs> długoterminowo szkodliwe. I nie da się tego żadnym ochaniem i wzdychaniem, kurwa, załatwić, bo to się nie sprowadza do tego, że ja tutaj o, musimy koniecznie zawrócić do natury, bo natura dobra, tylko jeżeli chcesz zastąpić coś, co funkcjonuje w określony sposób, to musisz mieć to czym zastąpić. W tej chwili jest z tym dość duży problem. I zdradzę wam mały sekret. Jakby ta kobieta non-stop powtarza, że ci ludzie, którzy mówią rzeczy, z którymi ona się zgadza, to są wybitni, ale zupełnie nie posługuje się przykładami tych wybitnych ludzi, nie? Oni istnieją tylko tutaj, ale są bardzo wybitni.
że w tym przypadku naturalne jest lepsze. Ja mogłabym opowiedzieć o kilku przypadkach z zakresu dietetyki, kiedy naturalne znaczy lepsze i wyjaśnić, dlaczego tak jest oraz czy możemy sprawić, że nienaturalne będzie równie dobre albo jeszcze lepsze.
Może nagram na ten temat odrębny odcinek, aby nie przedłużać tego odcinka w tym
Może nagram na ten, na, na, na ten odrębny odcinek, bo tutaj po prostu sobie popierdolę głupoty, nie? Holy fuck.
momencie. Ponieważ chcę przejść do sedna. Dlaczego wracam do tematu natury i ekosystemów? Ponieważ na zaprzyjaźnionym kanale Vegan Gym Girl ukazał się niedawno ciekawy i ważny filmik zatytułowany Czemu fanów kanału Magia Natury tak ekscytuje przemoc? Miniatura tego filmu w tej chwili Ci się wyświetla. Gorąco polecam ten filmik. O ile na anglojęzycznym YouTubie większość ważnych
Ja wiem, ja wiem, bo ci ludzie wyobrażają sobie, że jakby sami musieli spierdalać przed, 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 przed lwem, to, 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 to by się obsrali, więc jak, jak te zwierzątka na przykład udaje im się uciec przed jakimś lwem czy innym dzikim kotem, to wzbudza to spore emocje. Dziękuję, cieszę się, że mogłem pomóc.
kanałów wegańskich podejmuje temat krytyki natury, poświęca uwagę cierpieniu zwierząt dzikich. O tyle temat ten rzadko jest poruszany w Polsce. I tu niestety przypomina mi się niedawny filmik na kanale Ralindel zatytułowany Weganie nienawidzą ekosystemów. Filmik, w którym autor tegoż kanału drwi z moich wypowiedzi krytycznych wobec natury, wobec ekosystemów. Mniej więcej w
Jeszcze jak! I zdradzam sekret, nie zamierza przestać.
dziesiątej minucie swojego filmu Ralindel śmieje się do rozpuku z moich wypowiedzi, używając licznych wulgaryzmów. I jest to szokujące, zwłaszcza jeśli spojrzymy na całokształt poglądów prezentowanych przez Ralindela. Przecież Ralindel jest przeciwnikiem kapitalizmu, promotorem komunizmu. A czymże jest kapitalizm w swojej najdzikszej, najbardziej skrajnej, czyli nieregulowanej postaci? Czyż
Czym? Czym? Proszę, proszę powiedz, czym jest? Czym jest ten kapitalizm? Powiedz, może was zaskoczyć.
nie jest wzorcem relacji społecznych przeniesionych niemal żywcem z ekosystemów? Czy nie jest
Nie, nie jest. Nie, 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 nie jest. O ile lwy nie stały się, kurwa, posiadaczami kapitału, jak, jak, jak ostatnio spałem, to nie, nie jest. Jeżeli, jeżeli to, to nie jest tak, że, że rekiny posiadają kapitał, a y, kurwa foki, które są zjadane przez te rekiny, są, są pracownikami, to, to, to nie jest, to, to nie jest ta rzecz. Jestem całkiem pewien, że to nie, nie jest ta rzecz.
systemem opartym na prawie siły, zaczerpniętym z natury? Silniejszy wykorzystuje słabszego. Ralindel rechocze, słysząc moją krytykę ekosystemu. A co by było, gdybyśmy
<laughs> Tak rechoczę, tak, tak rechoczę. Tak, dokładnie tak jak teraz. I znowu zarechotałem, ponieważ to jest tak głupie.
przenieśli logikę ekosystemu na społeczeństwo? Nie tylko uzyskalibyśmy najczystszą postać kapitalizmu, z którym
Gdybyśmy przenieśli logikę ekosystemu na społeczeństwo, to gdybyśmy przenieśli logikę ekosystemu na społeczeństwo, to część z was byłaby kurwa grzybami.
To subskrypcje zostawiałyby mi kurwa niesporczaki, nie? Małe króliczki i a także, także mlecze. Bo w odróżnieniu od... Wiem, co to jest ekosystem, nie? Panowanie człowieka nad naturą było panowanie człowieka nad człowiekiem, zwierzęta wewnątrz gatunku nie panują nad sobą. Proszę, jakby to jest zbyt skomplikowane, nie? Jak to nie panują nad sobą? Przecież lwy wykorzystują lwice. Lwi, lwy są posiadaczami kapitału, leżenia na dupie, a lwice są robotnikami, które wytwarzają wartość, czyli dzieci. Nie, nie wiem.
walczy Ralindel. Myślę, że tak na serio byłoby jeszcze gorzej. Może wyzyskując słabszych i biedniejszych, kapitalista zamiast produkować dobra i je sprzedawać, po prostu by
Kapitalista nic nie produkuje. Jak chcesz ze mną dyskutować o kapitalizmie i komunizmie, to kurwa <laughs> najpierw się doucz, ponieważ kapitaliści nic nie produkują.
napadał słabszych i ich okradał. Czyli całkiem możliwe, że już nawet ten znienawidzony przez Ralindela kapitalizm okazałby się super moralnym, sprawiedliwym i cywilizowanym modelem w porównaniu z filozofią ekosystemu. Ekosystem zakłada
No, najbardziej moim ulubionym, kurwa, moi dwaj ulubieni filozofowie ekosystemu to Żwirek i Muchomorek, no. Pszczółka, pszczółka Maja też, też jest potężną filozofką ekosystemów.
logikę typu potrzebujesz czegoś, więc napadasz słabszego od siebie, zabijasz go i zabierasz mu to, czego potrzebujesz. To jest czysta natura. To jest moralność ekosystemu. Prawo siły. Czyli tak, powtórzę to samo, za co zostałam tak
Relacja drapieżnicza jest jedną z kilku relacji, które istnieją w ekosystemach. Istnieją też relacje symbiozy, uzależności, pasożytnicze. Ekosystemy nie składają się z jednej relacji. Są rzeczami, które ewidentnie są zbyt skomplikowane dla boskiego rozumu. Więc Żwirek miał rację, wszyscy jemy ze śmietnika ideologii, to co ta babka tworzy, to taka wegańska bajaderka. Proszę mi kurwa nie obrażać bajaderek, to? Jakim cudem ekosystem może mieć filozofię i moralność, znaczy jak immanentnie wbudowane? No oczywiście, że tak. No, no co wy, co wy nie, nie, nie wiecie? Widać, kto nie czytał Żwirka. Ja was nie oceniam, ale trochę was oceniam. Nie czytać Żwirka to jak nie wiedzieć nic o naszym świecie. Muchomorek miał trochę bardziej kontrowersyjne tejki, ale też warto go znać. Myślę, że jesteśmy na tym etapie gotowi powiedzieć sobie głośno i wyraźnie, że, że weganizm w takiej formie to zaburzenie psychiczne.
bardzo wyśmiana przez samego Ralindela i jego publiczność, jego widzów. Jako weganie
Czy chcesz sobie dać szansę i spróbować zgadnąć dlaczego? Uwierz w siebie! Dojdziesz do tego!
Wymyślisz, co, co, co tu się zadziało.
Jesteśmy krytykami natury i praw rządzących ekosystemem. Uznajemy prymat rozumu, etyki i cywilizacji budowanej na wartościach. Powracając do filmu Lenki z kanału Vegan Gym Girl. Poza zbieżną z moim sposobem myślenia, krytyką natury oraz krytyką kanału YouTube gloryfikującego naturę wraz z naturalnym jej złem, zawiera pewien szczegół, który mnie <laughs> bardzo zaskoczył, wręcz zszokował i pobudził do refleksji. Chciałam, planowałam dzisiaj podjąć ten temat, ale jak wiesz, staram się jak mogę, aby moje filmy były zwięzłe, co i tak mi nie do końca wychodzi i niektórzy zarzucają mi, że moje filmy są zawiłe. Dlatego pozwolę sobie wrócić.
To nie jest problem długości. Ten, ten, ten problem nie ma nic wspólnego z długością tych filmów.
A zatem za jakiś czas wrócę do filmiku Lenki, do pokrewnej tematyki oraz być może opowiem o tym, jaki ja chciałabym widzieć model państwa, jaki ustrój uważałabym za optymalny.
I can't fucking wait!
Bo przyznam się, że mam niemałą zagwozdkę w związku ze zbliżającymi się wyborami. Prawdę mówiąc, nie bardzo widzę, kogo mogłabym poprzeć. Bardzo możliwe, że będę głosowała na mniejsze zło. I nawet na dzień dzisiejszy jeszcze sama nie jestem pewna, jak będę głosowała. Na pewno tematyki politycznej
No jestem bardzo ciekaw, nie? Szczególnie zabawne będzie, jak się okaże, że tym mniejszym złem jest Konfederacja. Nie? Fakt, że to jest, że to jest dorosła osoba, która jest sta- starsza ode mnie, jakby to, żeby nie było, to, to jest ta osoba, której słuchacie, ta tutaj. To, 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 to jest, to jest ta osoba, której słuchacie. Zięba pozdrawia. <laughs> Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa oraz ja, Siek. Pojedyncze nieskończoności Flavius, L A W Z K i Janek, Tomek z Kasztaniu oraz Rodkiw. Dawczynie Pizza na Polski, Ranafek, Krzysztof Kraliński, Ewa Sadowska, Dawid Korzeniowski oraz X L S. Dawcy kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Hypatia, Grubmyślco, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Rutka Dedok, Eryk Foss, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Prime Anarchist, Adam Izydorczyk, Chrysku, Marok W, Rewo, Behanort, Szefo, Silius oraz Samrion. Osoby dające kawę, Kropster, Jaros Lublina, Borsuk Cukrowy, Corosz, Azurobin, Adam, Jasiu dwa, Heinrich, Miku trzydzieści dziewięć X, Kot Gruszka, I C A K, Rentifo, Hagnon oraz Proton Nowy. I wreszcie dawcy herbaty. Arkadiusz Gumiński, Pączek do Boss, Lakarder, Republic, Antyblisty, Inżynier Pilny, Patrycja trzy tysiące, Daniel Dejmun, Hubert Mazur, Cicha Kaczka, Maciej Dzieliński, Czykoły, Smokidora, Klusek, Adrian Blubek, Misiek, Daru, Nat oraz Dam Podkreślnik. Be amazing. Zobaczmy się znów.